Teologia Tolkiena. Na podcast Stacji siedem zaprasza ksiądz Staszek Adamiak.
Tydzień temu starałem się pokazać, jak Tolkien w Władcy Pierścieni opowiada o grzechu. Opowiada o różnych rodzajach grzechu. O tym, że bardzo różnorodne właśnie te grzechy opisuje. Nie tylko grzechy związane z szóstym przykazaniem, ale właśnie grzechy związane z wszystkimi przykazaniami. Chciwość, cecha krasnoludów, które w Morii dokopały się za głęboko, dokopały się czegoś strasznego, bo, bo kierowała nimi chciwość. Jeszcze wyraźnie jest to pokazane w Silmarillionie, gdzie katastrofa Królestwa Doriathu jest spowodowana no, w dużej mierze przez, przez chciwość. Pojawia się też taki grzech jak pewnego rodzaju gnuśność, nieroztropność, niespełnianie obowiązków. Tu obrazem jest dwór króla Rohanu Theodena. Oczywiście, jak ktoś słusznie zwrócił uwagę w ostatnim odcinku, Denethor był namiestnikiem Gondoru. Przejęzyczyłem się, natomiast w Rohanie panował w czasach Władcy Pierścieni król Theoden, król, który jest do pewnego momentu oczywiście takim typowym królem gnuśnym, królem, który nie spełnia swoich obowiązków i przez to jego królestwo upada. I mamy tam wspaniałą scenę, którą jakoś można by nazwać sceną egzorcyzmu. Przy czym nie jest to tak jak w filmie, gdzie to już właśnie jakimiś takimi, w jakiś nadprzyrodzony niemalże sposób się dzieje. W, w powieści Gandalf uzdrawia Theodena, uwalnia go od jego gnuśności wyłącznie siłą słów, wyłącznie jakby przywołując go do jego obowiązków, przywołując go do tego, by robił to, co powinien jako król. Ale jednak tym głównym grzechem, który się pojawia we Władcy Pierścieni, to jest, to jest pycha. Pycha, która jest grzechem, grzechem Feanora w Silmarillionie, która w Silmarillionie też jest grzechem kolejnych synów Feanora, ale zwłaszcza na końcu Maedhrosa i Maeglina. Pycha, która uniemożliwia im poproszenie o łaskę. Pycha, która uniemożliwia im jakby wycofanie się z grzechu. Brną dalej, bo chcą być wierni różnym złożonym obietnicom, ale też dlatego, że jakby no w pewnym sensie wstydzą się, pycha nie pozwala im zaprzestać grzechu. To się pojawia kilkakrotnie u Tolkiena. I to jest bardzo bliskie temu, co teologia opisuje jako grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Bardzo często przy różnych okazjach, na rekolekcjach pytają się ludzie, co to właściwie jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu? Czym jest ten grzech, który nie może być odpuszczony?
jak mówi przecież Ewangelia. I najbliższym, najbliższą odpowiedzią jest chyba właśnie to, że, no, że tym grzechem jest przede wszystkim odmowa skorzystania z miłosierdzia. Że jakby no, jeśli ktoś nie chce wybaczenia, odrzuca to, co Pan Bóg mu daje, no to rzeczywiście Pan Bóg w pewnym sensie wobec takiego kogoś jest bezsilny. Tak jakby tego wybaczenia nie mógł uzyskać. A najczęściej człowiek tego miłosierdzia nie chce z powodu właśnie swojej pychy. W Silmarillionie jest wspomniane, że w pewnym momencie sam Sauron był bliski tego, by prosić o miłosierdzie. Ci, którzy czytali tylko Władcę Pierścieni, mogą nie zdawać sobie sprawy, że Sauron wcale nie jest tym największym złym w świecie Tolkiena. Nie jest odpowiednikiem biblijnego szatana, jest tylko jednym z jego sług, rzeczywiście być może najważniejszym. Ale po klęsce Morgotha, czyli tego odpowiednika biblijnego szatana w Silmarillionie, Sauron jest bliski tego, by prosić o łaskę, no ale jednak nie chce, bo musiałby się pokłonić tym, którzy są mu równi. I tego nie chce robić, no i dalej trwa w złu. Podobna sytuacja jest pod koniec Władcy Pierścieni, kiedy armie Saurona są pokonane i orkowie i różne inne stworzenia rzucają się do ucieczki albo, yy, albo błagają o łaskę, błagają o miłosierdzie. Ale część ludzi w służbie Saurona, zwłaszcza Easterlingowie, widząc ogrom swojego błędu, widząc przegraną swojej sprawy, widząc majestat zwycięzców, władców Zachodu, nie chcą o tę łaskę prosić, ale biją się do końca. To ja nie wiem, czy Tolkien pisząc to nie miał przed oczyma scen z końca trzeciej Rzeszy, gdy no generalnie państwo się waliło, wszyscy raczej myśleli o tym, by się jakoś ratować, ale ci najwierniejsi, no zwłaszcza S S, jakby biło się do, bili się do końca, nie chcieli prosić o łaskę, w swoim złu trwali do końca. Tak działa ludzka pycha. Do grzechów prowadzą nas najczęściej pokusy. Szatan najpierw nas kusi do złego, chce spowodować, byśmy zgrzeszyli. I to jest też wspaniale przez Tolkiena rozegrane, bo no, tym przedmiotem, można by powiedzieć, który kusi, jest pierścień. Tak? To jest jakby symbol tego zła, coś, co prowadzi do grzechu. Ale proszę zobaczyć, to nie prowadzi w sposób automatyczny. Tu nie ma magii. To nie jest tak, że przedmioty powodują zło. Mimo że w pierścieniu jest zaklęta cała ta, ta moc zła, którą włożył, włożył w nią jego twórca Sauron. No i rzeczywiście on, on, oczywiście on ma magiczne właściwości, tak przede wszystkim to niewi- powoduje niewidzialność. Natomiast on sam, on prowadzi do złego. On sam z siebie, to nie jest tak, że ktoś dotyka pierścienia i to stanowi grzech. To powoduje zło. Nie, zło jest na skutek decyzji, na skutek ulegnięcia pokusom, które płyną wraz z pierścieniem. I co więcej, pokusy, te, oczywiście te, te pokusy mogą być do czegoś złego, ale one mogą być właściwie Początkowo do czegoś dobrego. Tu się cofnijmy do jednej z najwspanialszych scen ewangelicznych, do kuszenia Pana Jezusa. Przecież szatan kusi Pana Jezusa rzeczami dobrymi. Nie ma nic złego w tym, żeby się najeść. Nie ma nic złego w tym, żeby przejąć władzę po to, by, by polepszyć czyjś los. Zło pokus szatańskich tkwi w środkach, w tym, że ma się to uczynić za cenę pokłonu złożonego szatanowi. I to dotyczy pewnie większości z nas. My nie tak łatwo ulegamy pokusom, jeśli ktoś, tu się do innego wielkiego twórcy się odwołując, jakby szatan komuś z nas powiedział, że przyjdź, weź siekierę, zabij lichwiarkę i weź pieniądze, to na taką pokusę to tak raczej mało kto się tak z marszu złapie. Natomiast jak to odpowiednio obudować, że generalnie mamy zrobić coś, co jest właściwie może nie takie, nie, nic tak wielkiego zła, tutaj troszeczkę, coś tu postąpimy troszeczkę niezgodnie z przepisami, tutaj troszeczkę tylko komuś troszeczkę naciągniemy przykazania, ale przecież chodzi o coś dobrego, chodzi o to, żeby mi się lepiej żyło, chodzi o to, żeby się lepiej żyło mojej rodzinie, komuś bliskiemu. Chodzi o to, że coś zrobiłem w imię miłości, bo przecież kogoś kocham i tak dalej. Cele mogą być dobre, ale środki mogą być bardzo złe. I tą pokusą najczęściej właśnie jest to, że użyjemy jakichś złych środków, gdzieś pójdziemy na skróty i okaże się, że pogrążamy się coraz bardziej w złu. I także nasze cele być może wtedy będą stawać się złe, a nie dobre. I najmądrzejsze postacie w Władcy Pierścieni są tego świadome. Jest kilkakrotnie kilku bohaterów odmawia przejęcia pierścienia, który jest im ofiarowany przecież w dobrych celach. Gandalf, któremu Frodo ofiaruje pierścień, przerażony ucieka, mówiąc, że przecież rozporządzałby wtedy zbyt wielką, straszliwą potęgą, pierścień zyskałby nade mną władzę tym większą, tym bardziej zabójczą. Nie kuś mnie, bo nie chcę się stać podobny do władcy ciemności. A przecież pierścień trafia do mojego serca poprzez litość. Litość dla słabości. Pożądam siły po to, by czynić dobrze. Nie kuś mnie. Gandalf bardzo dobrze widzi, że mimo że na początku cele mogłyby być dobre, to metody, które umożliwiłby pierścień, doprowadziłyby do tego, że Gandalf sam przemieniłby się w kogoś złego. I co Tolkien w jednym ze swoich listów, w których szeroko w listach z czytelnikami jakby komentował, rozważał jakby też różne warianty, co by się mogło dziać we Władcy Pierścieni, mówi, że to w liście dwieście czterdziestym szóstym jest, mówi, że Gandalf jako władca pierścienia byłby o wiele gorszy od Saurona. Pozostałby prawy, lecz stałby się obłudny. Panowałby i porządkował wszystko w imię dobra, w cudzysłowie, oraz korzyści swoich poddanych według własnej mądrości, która była i pozostałaby wielka.
Czyli Gandalf być może nie stałby się zupełnie zepsuty, ale jednak gdyby uległ tej pokusie, działoby się coś bardzo złego. Frodo później ofiaruje pierścień Galadrieli. Galadriela też odrzuca z przerażeniem, widząc, co by się działo, że ja nie będę ponura, lecz piękna i straszna, jak świt, jak noc, czarodziejska jak morze, słońce i śnieg na szczytach, groźna jak burza, jak grom, potężniejsza niż fundamenty ziemi. Wszyscy kochaliby mnie z rozpaczą. I Sam, który nie rozumie jeszcze wszystkiego i słyszy kawałek tej rozmowy, mówi: jeśli pani pozwoli, to powiem, że mój pan ma rację. Wolałbym, żeby pani wzięła ten pierścień. Pani zrobiłaby porządek. A Galadriela mówi, tak, od tego by się zaczęło, ale na tym by się nie zakończyło. Niestety, nie mówmy o tym więcej. Więc ta pokusa, żeby właśnie pójść na skróty, żeby użyć trochę przemocy, żeby było dobrze. Większość rewolucji tak się zaczyna, tak, że ktoś chce dobrze, chce coś pomóc, coś wyrównać, jakieś, jakieś niesprawiedliwości, a kończy się często krwawym terrorem. I kolejna postać, która jest kuszona pierścieniem, to właśnie Sam. Sam, który w pewnym momencie też staje się powiernikiem pierścienia, kiedy w jaskini Szeloby bierze pierścień, by ratować świat. Ale oczywiście od razu wyobraża już sobie, jak to może być wielkim bohaterem, dowódcą, który idzie na czele armii i oczywiście zwycięża Saurona i <laughs> całą dolinę Gorgoroth zmienia w kwitnący ogród. W tej godzinie próby, mówi tekst Władcy Pierścieni, pomogła Samowi miłość do Froda, ale poza tym tkwiący w jego naturze, mocno zakorzeniony, wciąż żywy i niezwyciężony, zdrowy, hobbicki rozsądek. No właśnie, kiedy czasami mamy jakieś pokusy, kiedy się zastanawiamy, czy by gdzieś nie oderwać się od wymagań, które nam stawia wiara, które nam stawia po prostu moralność, to bardzo dobrym chyba tropem jest to, że ratować nas może miłość do kogoś i zdrowy rozsądek. Miłość do Pana Boga, miłość do ludzi, do najbliższych. Myśl o tym, że, że przecież nie chcemy zrobić czegoś, co by skrzywdziło kogoś z naszych najbliższych. I zdrowy rozsądek, czyli yy, ponieważ szatan nas mami, szatan roztacza wizje, które są, yy, które są nieprawdziwe. Często właśnie fantastyczne, często jakieś obietnice. Tak? My często jakby zdradzamy teraźniejszość w imię przyszłości. Tak myślimy, że teraz coś zrobię, no bo później będą tego wspaniałe efekty. No więc właśnie warto wtedy chyba uruchomić zdrowy rozsądek, by takim pokusom nie ulegać, by nie, nie ulegać tej pokusie, by w imię przyszłości psuć sobie teraźniejszość. Tak więc pamiętajmy, problemem nie jest pierścień sam w sobie tak naprawdę. Problemem jest to, do czego on nas może doprowadzić. To, że te pokusy mogą wydobyć z, z nas to, co, co w nas jest. No, skłonności do złego, które w nas są.
I po to mamy zdrowy rozsądek, żeby być tego świadomym i po prostu umieć szatanowi mówić nie, nie wchodząc w negocjacje. Tak jak Gandalf, tak jak Galadriela, tak jak Sam nie chcieli wchodzić w negocjacje, mówić, że wezmą pierścień tylko na chwilę, albo że będą go używać tylko w poniedziałek, to się, to się nic złego nie stanie. Nie, po prostu zdecydowanie mówili nie.
To wszystko na dzisiaj. Na kolejny odcinek Teologii Tolkiena zapraszamy już w następną środę.